Na samym początku tego nowego roku akademickiego dostajemy temat wiary. Wiara to jest takie coś, co jest elementem każdego z nas. Gdy myślimy o wierze, od razu nam się przywołuje, przychodzimy na aspekt religijny, czyli ja i Pan Bóg, wiara w to, że On jest, to, że opiekuje się nami, to, że czeka na nas, że nas kocha. Wiara. Tylko wiecie co? Tak mi się wydaje, że, że nie wydaje mi się, że chciałbym wam udowodnić, że tak naprawdę nasze życie każdego z nas, ateistów, wierzących, niewierzących, właśnie wątpiących, wszystkich nas, nasze życie opiera się na wierze. Dlaczego? Bo zobaczcie, elementów naszego życia to jest wiara. Wiara i różni się od wiedzy, czy różni się od pewności, bo pewność i wiedza to jest takie coś, czego ja doświadczyłem. Czy jak wsadziłem sobie rękę w ogień, to, to mnie sparzyło, tak? Czy wiem, że ogień parzy? Wiara to jest zaufanie bardzo często komuś. Zaufanie drugiej osobie, zaufanie historii, zaufanie różnym, różnym doświadczeniom. Bardzo często, kiedy my sami tego nie świadczyliśmy. I zobaczcie, że tak naprawdę nasze życie opiera się na wierze. A ile bardzo często powtarzamy tak bardzo, bardzo łatwy, prosty sposób. E, budzimy się rano, mówimy, ja już nie wierzę w Boga. A ciągle pozostajemy osobami wiary. Bo jeżeli tu na sali nie mamy lekarzy, medyków czy kogoś innego, jak was boli gardło, to idziecie do pani w aptece, prosicie pani, pani, pani aptekarko, proszę coś na gardło. Ona mówi, to jest najlepsze. I co mówicie? Nie, nie, to nie, nie. Nie, no bierzemy. Dlaczego? Bo ufamy. Czy wie, że to jest najlepszy lek? Ani trochę. Musimy wierzyć, że On nam pomoże. A czy nam pomoże, tego nie wiemy, póki nie doświadczymy. I takich rzeczy w ciągu dnia naszego ciągle doświadczamy tego, że przez to, że żyjemy z drugą osobą, przez to, że żyjemy w społeczeństwie, przez to, że nie wiemy wszystkiego, bo nie możemy wiedzieć wszystkiego. I nawet jeżeli pewne rzeczy nasze, nasza wiedza opiera się na badaniach, bardzo często na badaniach naukowych, mam nadzieję, że tu nie ma wykładowców, nawet im nie przekazujcie dalej, ani nauczycieli. Skąd wiecie, was nie oszukują? Tak po prostu. Idziecie z dobrą wiarą właśnie, idziecie na wykład, słuchacie tych, tych rzeczy, które wam opowiadają, czasami powołując się na jakieś badania, na jakieś odkrycia, na, bo nauka mówi to, amerykańscy naukowcy mówią tamto. A skąd wiecie, że tak jest?
Czyli zobaczcie, tak naprawdę nawet ucząc się, chodząc na wykłady, zdając egzaminy, <laughs> wasze życie opiera się na wierze, na zaufaniu do drugiego człowieka. I zobaczcie, że tego zaufania, tej wiary w to, co nas otacza, to, że lekarze mają nam pomagać, to, że policja ma nas ochraniać, to, że <laughs> księża też powinni nam pomagać. Wiecie, nasze życie opiera się na wierze. Nie, doświadczenie jest bardzo ważnym i tym bardziej mocniejszym. I są wśród nas osoby, które nie tylko, że wierzą, że Bóg jest, nie tylko doświadczają Jego obecności, ale mają pewność. Dlaczego? Bo doświadczyli Jego obecności. Czyli takiej bardzo realnej, bardzo osobistej, że wiedzą, że jest, bo na przykład doświadczyli cudu w swoim życiu. Dlatego my bardzo często <laughs> im nie ufamy. Czasami ich nie rozumiemy. Dlaczego? Bo oni mówią z pewnością o obecności Boga. A my tak łatwo wstajemy rano, mówimy, nie, to już nie wierzę. Idę do liceum, kumple mówią, nie, nie wierz Pana Boga, bo po co? I tak naprawdę pytanie, co znaczy, że wierzysz, czy nie wierzysz? Kiedy tak naprawdę w wielu innych sytuacjach jesteś osobą wierzącą. Tak przez wiele lat y, amerykańskie reklamy nam wszystkim wmawiały, że papierosy są na odstresowanie, że pomagają, że relaksują. I co? Ilu z was jeszcze w to wierzy? A wiemy, jakie są wyniki. Widzimy reklamy na, na opakowaniu papierosów. I co? I co? A ty dalej wierzysz w swoje. No bo, to, bo tego nie doświadczyłeś. Póki nie dostaniesz raka krtani i ci rozwalą dziurę w gardle, to tego nie doświadczymy, tak? Czyli zobaczcie, jak bardzo często w swoim życiu pragniemy tego, żebyśmy czegoś doświadczyli, bo, bo inaczej nie uwierzymy. A z drugiej strony, jak wiele życiu, w życiu rzeczy robimy, opierając się tylko i wyłącznie na wierze. I teraz, na czym polega wiara? Na zaufaniu odpowiednim osobom, bo oni nam tę wiarę przekazują. Tak jak chodzi o codzienność, to będą media, to będą media, którym ufasz, to będą ludzie, wykładowcy, którym ufasz, naukowcy, nazwiska jakieś, autorytety, to mogą być twoi rodzice. Dziś przychodzimy tutaj do Pana Boga, mówimy: Panie Boże, ufamy Twojemu Słowu, które nie zawsze jest łatwe, które nie zawsze jest proste. Tylko zobaczcie, co mówi dzisiaj, mówią apostołowie. Przychodzą do Jezusa, mówią, przymnóż nam wiarę. Dlaczego? Bo czasem nam się wydaje, że już ograniczając tę wiarę do relacji naszej do Pana Boga, mówimy, ok, jestem osobą wierzącą. Ale co to znaczy? Co znaczy w twoim życiu? W twojej codzienności? W kogo wierzysz? Czy ufasz Jezusowi? Jeżeli Jezus mówi tak i tak i tak, to wierzysz?
Wierzysz, czyli ufasz, bo na tym polega wiara. Że mówiąc wierzę, mówię, Panie Boże, ufam Twojemu słowu, ufam temu, że czasami nie rozumiem, czasami się nie zgadzam, ale idę. To trochę jakby ktoś nas prowadził przez całe życie za rękę i my widzimy, gdzie nas prowadzi, a w pewnym momencie widzimy, że jest strasznie, widzimy, że jest sucho, widzimy, że jest zimno, a on co nam mówi, zamknij oczy, ja cię dalej będę prowadził. I pytanie, czy jesteśmy w stanie takiego stopnia. Dlatego apostołowie, kiedy znaleźli się w bardzo trudnym momencie, dlaczego poszli, naucz, zaczęli nauczać, nie wszystkich ich przyjmowali. Jezus mówi, róbcie tak i tak, to będzie super. Nie było. Tylko nie przychodzą do Jezusa mówiąc, słuchaj, myliłeś się. To było straszne, to w ogóle to, co powiedziałeś, w ogóle nic się nie spełniło. A co przychodzą, mówią? Przymnóż nam wiary. Czyli spraw, żebyśmy jeszcze bardziej Ci ufali. I teraz pytanie, jak ta wiara wygląda? Jak ta wiara w twoim życiu wygląda? Bo zamiast się obrażać na Pana Boga, zamiast mówić Mu, słuchaj, to, to sorry, ale to nic się nie spełniło z tego, co powiedziałeś. Czy jesteśmy w stanie do kogoś przyjść i powiedzieć, chciałbym Ci jeszcze bardziej ufać? Co znaczy, chciałbym Ci jeszcze bardziej wierzyć? Dlaczego? Bo musimy mieć w swoim życiu jakiś taki autorytet. No musimy mieć. Dla kogoś to będzie wegetarianizm, dla kogoś to będzie ochrona środowiska, dla kogoś to będzie niekrzywdzenie drugiego człowieka. Każdy z nas ma jakiś taki od, odnośnik, taką latarnię, wobec której jak myśli, czy ja dobrze idę, czy ja źle idę. Czy ja dobrze postępuję, czy ja źle postępuję. I pytanie, czy masz taki latarnik, czy masz taką latarnię, za którą idziesz? Bo bez tego skąd wiesz, co jest dobre, co złe? W którym kierunku chcesz iść? Dlatego zobaczcie, jak pójdziecie na wykłady, i to jest coś najwspanialszego, że i to, to jest, mówimy o wierze, ale to przełóż na wszystko, co, co masz w swoim życiu. Oni mówią, przymnóż nam wiary. Czy chcemy, żeby było ich więcej? I to jest chyba najważniejsza rzecz, która powinna być w życiu każdego z nas. Coś, czego my doświadczamy jako nauczyciele, a pewnie część rodziców tego też doświadcza, jeżeli chodzi o, <laughs> o niektórych młodych pokolenia. Sobie nie wyobrażam, jak nasi seniorzy patrzą na nas. Jest taki brak pragnienia tego, żeby czegoś więcej było w życiu. W sensie, że takiego, wiecie, pragnienia, że chciałbym się dowiedzieć, takiego pragnienia tego zainteresowania, takiego pragnienia takiego drążenia. Co jest, kiedy wykładowca pod koniec wykładu pyta, czy są jakieś pytania, to co mówimy? Nie, idziemy do domu.
Tego brakuje. Że pragniemy rozmawiać, pragniemy pogłębiać, pragniemy czegoś, bo po co studiujemy? Po co? Trzeba znaleźć sens tego, co chcesz robić. I nieważne, kim jesteś. Dzisiaj Jezus mówi o słudze. To nie jest tak, że sługa ma krzyczeć, jestem bezużyteczny, czyli mogę, mogę zniknąć. Nie, praca sługi jest bardzo ważna. Tylko chodzi o to, żeby ten sługa odkrył, że jego robota jest bardzo ważna i dla niego jest najważniejsza. Tak samo ty w swoim życiu, cokolwiek tam robisz, musisz odkryć w swoim życiu, że twoja robota jest najważniejsza na świecie. Ale co więcej, chciałbyś ją pogłębiać. Czyli przegraną każdego z nas, i dlatego apostołowie mieli kryzys, że w pewnym momencie stanęli, że się już nie rozwijało. Coś, co potem przełożymy na związki, przełożymy na małżeństwa, przełożymy na powołanie kapłańskie, zakonne. W pewnym momencie, abyśmy stanęli w miejscu. Ani nie jest gorzej, ani nie jest lepiej. A Jezus mówi, pragnij, żeby było więcej. Pragnij bardziej. To, co mówi nasz założyciel, ojciec Ignacy, magis. Czy ciągle pragnij bardziej, bardziej modlitwy, bardziej kontaktu z Bogiem, bardziej obecności Twojej w Jego życiu. I odwrotnie, Jego w Twoim. I zobaczcie, to jest recepta na dobre studia. To jest recepta na dobre życie. Żebyśmy nie stanęli w takim miejscu, że no już wystarczy. To jest recepta na udane życie. Dlatego za każdym razem, kiedy przyjdzie kryzys, bo przyjdzie, tak do dzisiaj do apostołów, to co oni zrobili? Nie tak jak my bardzo często, że uciekli, bo co mam powiedzieć Jezusowi, jak On mnie zawiódł? Tylko przyszli do Niego, mówią, dodaj nam wiary. Umiesz tak zrobić? Co więcej, przekazał innym tę sytuację. Bo to nie przyszedł jeden apostoł, tylko wszyscy przyszli do Jezusa. Nie jeden się tylko wyrwał. Jak inni zobaczą, że ty potrafisz przyjść i powiedzieć, dodaj mi wiary, to inni będą cię naśladować. I to jest w tym wszystkim najpiękniejsze.